Siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Gitem na pokładzie. Tym razem zajmiemy się kolejną bardzo ważną funkcjonalnością w Gicie, jaką jest reflog. Reflog to jest taki dziennik y, commitów, y, na które ustawiony był y, wskaźnik head. To jest pewnego rodzaju archiwum, do którego możemy sobie zajrzeć, archiwum commitów, do którego możemy sobie zajrzeć w krytycznych sytuacjach, y, kiedy potrzebujemy wyciągnąć y, jakąś informację, jakiś commit, który gdzieś nam zginął, który utraciliśmy, a może nawet który przez przypadek sami usunęliśmy. W jaki sposób to zrobić? Czym git reflog od git loga się różni? Opowiem w tym odcinku. Zapraszam. W poprzednim odcinku tłumaczyłem i pokazywałem Wam, na jakiej zasadzie działa polecenie git log. Przypomnę tylko, bo szczegóły znajdziecie w tym filmie, który tutaj pojawił się teraz nade mną, że w git logu mamy opcje dające możliwości filtrowania po konkretnym użytkowniku, grupowania, filtrowania po datach albo po zakresie dat od i do, tworzenia własnego tego loga wynikowego, który tutaj widzimy, wyświetlając te najważniejsze informacje, te, które najbardziej nas interesują, czy też wyświetlanie po prostu grafu z, czy drzewa z commitami, które obrazuje, jak te commity się układały w czasie. Więcej szczegółów, tak jak mówiłem, znajdziecie w filmie ostatnim, a dzisiaj wchodzimy sobie troszkę głębiej, jeżeli chodzi o dzienniki, o historię Gita, projektu. Zaczynamy temat refloga. Jest to fajne miejsce, warto to miejsce znać, bo niejednokrotnie może uratować nasz projekt czy nasze zadanie. Na początek zadbajmy o przykłady i dane testowe, które posłużą nam do wyjaśnienia, na czym działa reflog i jaka jest różnica między reflogiem a logiem. Wejdę sobie do projektu Testing Repository G H, czyli GitHub. Wejdę sobie na przykład do README. Zależy mi na tym, żeby utworzyć dwa, trzy commity. Zrobię sobie prostą zmianę, dołożę tutaj jedynkę, git commit minus a minus m. Nie dbam o to, jak te commit message są zbudowane, bo nie będę tego wypuszczał na zdalne repozytorium. Wszystko będzie się działo w ramach tutaj lokalnego repo. Później te commity będą usunięte. Git commit minus a minus m first change. Robię enter. Tutaj sobie dołożę teraz dwójkę. Tu zrobimy teraz second change.
I teraz zrobimy trójkę. I tu robimy third change. Jak teraz sobie spojrzymy w git loga, będziemy widzieć może nie tak. Spróbujmy to zrobić jako git log one line. Będzie lepiej. Mamy third change, second, first. To są trzy ostatnie commity. Z ostatniego odcinka o git logu wiemy, że możemy to polecenie zapisać teraz inaczej. Zrobimy sobie minus trzy, zawęzimy tylko trzy ostatnie commity, żeby widzieć tylko to, co jest potrzebne do dzisiejszego przykładu. Jeżeli chodzi o projekt, więcej tutaj na ten moment nie potrzebuję. Mogę sobie to zamknąć. I teraz możemy użyć tego polecenia git reflog. Tylko zrobimy sobie jeszcze inaczej. Tutaj będzie reflog, bo na tym polu będę więcej działał. I tutaj też zrobię minus trzy, zawężę tylko do trzech ostatnich commitów, a tu zrobię git log one line minus trzy. Ok, i teraz na pierwszy rzut oka moglibyście powiedzieć, że no w zasadzie to jest jedno i to samo. Widzimy podobny zakres informacji, widzimy commit message, widzimy skróty czy identyfikatory od konkretnych commitów. Tutaj widzimy tylko head z numeracją od zera, jeden, dwa, trójka, to sobie leci tam dalej rosnąco w dół. zero to jest ten najświeższy commit. Tutaj tego nie mamy, ale w zasadzie no tutaj jest jeszcze informacja, że, że jest jakiś commit. Ale to jest typ operacji, jaki był wykonany w momencie, kiedy ten wskaźnik head był ustawiony na ten, na ten konkretny commit. Jedną z podstawowych różnic między tymi dwoma poleceniami jest taka, że git reflog jest historią lokalną projektu. Tej historii, którą tutaj widzimy, mimo tego, że one na ten moment są bardzo podobne, za chwilkę zobaczymy, jakie są różnice i, i w zasadzie do czego ten reflog służy, jakie informacje tam tak naprawdę przechowuje, to to wszystko tutaj, co widzimy, to dotyczy lokalnej wersji projektu. Tego nie wypuszujemy, tego nie wyślemy na zdalne repozytorium, tego inni użytkownicy projektu czy członkowie zespołu nie zobaczą. Czyli jest to takiego pewnego rodzaju piaskownica konkretnego programisty, który bawi się i w zasadzie w którym jest zapisana cała jego historia pracy na gicie. A tutaj w tym gitlogu widzimy tylko już tą wersję, powiedzmy, dopracowaną, tą ostateczną, finalną i tak dalej, którą inni użytkownicy zobaczą. To jest taka podstawowa różnica, czyli reflog działa i, i jest w ramach lokalnie projektu, tego nie puszujemy, to się nie znajdzie na zdalnym repo, do tego inni użytkownicy, którzy nie mają dostępu do tego komputera, do tego projektu, tej historii nie zobaczą. Druga różnica, troszeczkę powiązana z tym pierwszym tematem, jest taka, że reflog zawiera o wiele więcej informacji. Wiele więcej rzeczy loguje i o wiele więcej rzeczy tam po prostu trafia. Tak jak mówiłem, w git logu dostajemy taką finalną wersję pracy programisty, a w reflogu jest cała ta, jakby, jak już mówiłem, piaskownica. Żeby to zobrazować, wykorzystamy sobie polecenie amend zmieniające treść ostatniego commita. Wpisujemy sobie git amend, git oczywiście myślnik, myślnik amend. Tu wpisujemy sobie m i tu robimy third change. Tutaj jeszcze tylko poprawimy z wielkiej litery i powiedzmy dołożymy raz, dwa, trzy, cokolwiek. Robimy sobie OK. Tu musimy zrobić commit jeszcze, no tak, oczywiście. Robimy git commit amend i teraz sobie robimy git reflog minus trzy. I zobaczcie, jaka jest teraz różnica. Może teraz minus trzy nie jest dobrym pomysłem. Zrobimy sobie minus cztery. A w tym miejscu robimy sobie git log one line nadal minus trzy. I teraz zobaczcie, jaka jest różnica. W git logu mamy trzy commity nadal widoczne. Mamy first change, second change i third change. Ten mm, ostatni commit zamienił nam się na third change one, two, three, na, z tą końcówką dopisaną, y, która jest wynikiem amenda. A w przypadku refloga jest inaczej. Y, Mamy cztery wpisy, nie trzy, związane z tymi pracami, które przed chwilką wykonałem. Mamy first change, second change. Third change się nie zmieniło. Nadal mamy ten commit tutaj widoczny, on nadal jest jakby w tym archiwum, nadal jest tam e, dostępny, możemy do niego wrócić, bo mamy dostęp do tego identyfikatora, także możemy coś z tym identyfikatorem zrobić, za chwilkę do tego e, dojdziemy. I mamy na najświeższym, na, na tym wskaźniku, na, na tej pozycji zero mamy commit amend, czyli jest informacja, że był wykonany amend i modyfikacja commita i jest ten third change raz, dwa, trzy. Jeżeli teraz porównamy sobie identyfikatory tych commitów, mamy A pięćdziesiąt dwa C sześćdziesiąt siedem i to jest zgodne z tym, czyli jakby z tej historii, z tego gitloga uciekł nam commit o identyfikatorze dziewięćdziesiąt cztery F E C cztery osiem. Nie mamy informacji w ogóle o tym. Z poprzednich odcinków, w których omawiałem właśnie amend, reset, reverty i tak dalej, mówiłem, że za każdym razem, kiedy wykonamy takie polecenie, zmienia się identyfikator, bo inny jest między innymi znacznik czasowy wykonania polecenia, który wchodzi w skład budowania tego identyfikatora.
W przypadku git loga tracimy tą informację, nie możemy jej odzyskać i nie możemy do niej wrócić, nawet gdyby była potrzeba, bo w tym przypadku wyobraźcie sobie, ja tylko zrobiłem amend i zmieniłem komentarz. A może być taka historia i zrobimy sobie taki przykład, w którym modyfikujemy jakiś kod albo robimy w ogóle reset całego commita, kilku commitów, cofamy się w historii i z poziomu git loga nie jesteśmy w stanie dostać się później do tych commitów, które utraciliśmy, a w reflogu one będą i będziemy w stanie odtworzyć historię i naprawić jakby swój błąd, ale to za chwilkę do tego przejdziemy. Także jak widzicie, to jest taka pierwsza zmiana, różnica między tymi dwoma poleceniami, że tutaj w, w reflogu mamy więcej informacji, ta historia jest bogatsza, bardziej szczegółowa i jest takim miejscem, do którego możemy zajrzeć, kiedy naprawdę coś usuniemy albo zmienimy za dużo. W kolejnym przykładzie, żeby pokazać, że reflog jest takim dziennikiem w zasadzie każdych zmian, które tutaj realizujemy, zrobimy sobie reset na razie na tych commitach, które tutaj widzimy. Spróbujmy sobie wykonać git reset hard i wybieramy sobie identyfikator. Na przykład chcę się cofnąć do second change. Wpisuję sobie ten identyfikator w tym miejscu, robię git reset hard i wykonujemy git reflog minus cztery. I teraz minus cztery znowu nie będzie tutaj dobre, bo wykonałem kolejne polecenie, które odłożyło mi wpis do dziennika, więc sobie zawężę to do pięciu. Teraz mamy first change, ten, ten commit, mamy second change, mamy third change, third change i tutaj mamy reset moving to, czyli informacja, że zresetowałem mój stan projektu i przeniosłem się do tego commita pod tym identyfikatorem, który jest w tym miejscu. W momencie, kiedy chcę zobaczyć, jak to wygląda w logu, robimy sobie no, ten git log one line minus trzy. I widzimy, że teraz minus trzy w tym przypadku jest za dużo, bo złapało mi commit, który jest nadmiarowy. Ale teraz jak widzimy, mamy first change, czyli ten jeden F C A, czyli ten commit, który tu widzimy, i mamy second change. Straciliśmy informację o tym first change, o tym commicie i nawet nie mamy o tym commicie first change raz, dwa, trzy i nawet nie mamy tego first change pierwotnego. Wszystkie te, oba te commity w zasadzie zostały jakby usunięte tutaj z git loga, nie mamy o nich informacji. Z punktu widzenia historii Gita, historii projektu, którą będą widzieli inni członkowie zespołu, w ogóle nie było trzeciego commita, ani nie było amenda, który zmieniał tą nazwę.
tego commita na ten raz, dwa, trzy. Z ich punktu widzenia po prostu były dwie zmiany, first change i second change i to wszystko. Taka mm, informacja pójdzie na zdalne repo. Na naszym lokalnym komputerze, na naszej stacji roboczej tylko możemy zobaczyć właśnie w tym reflogu, że ta historia była bogatsza, coś tutaj nam nie wyszło, coś tutaj przywróciliśmy, gdzieś się cofnęliśmy, jakiś commit zresetowaliśmy. Także to jest kolejny takie, taki przykład właśnie różnic między tymi dwoma poleceniami. Załóżmy teraz kolejny przypadek taki testowy. Okazało się, że ten reset, który zrobiłem, pomyliłem się w identyfikatorze. Nie zwróciłem uwagi na to, że wchodzę do tego commita second change zamiast do third change. Czyli w skrócie chodziło mi o to, żeby usunąć ten amend third change raz, dwa, trzy, żeby tego nie było w historii, bo stwierdziłem, że jednak tamta nazwa była lepsza. Wymyślony przypadek, ale może coś takiego się zdarzyć. Cofnąłem się nie do tego commita, którego chciałem. Z punktu widzenia git loga nie mam informacji o tym, jaki identyfikator był tego trzeciego commita, który mnie y, powinien interesować, czyli ten dziewięćdziesiąt cztery F E C czterdzieści osiem. Nie mamy tutaj tego, z punktu widzenia git loga nic nie zrobimy. Ale jeżeli użyję właśnie refloga i dostanę tą informację, bo wiemy już, że to jest taki dziennik, który odkłada y, za każdym razem, kiedy y, wskaźnik head przeskakuje na kolejny commit, ta informacja, ten commit ląduje tutaj w historii. Y, to dzięki temu mogę zidentyfikować ten, ten third change, tą, ten commit i mogę swój błąd naprawić. Wywołuję sobie git reset hard i przepisuję ten dziewięćdziesiąt cztery F E C czterdzieści osiem. Klikam sobie Enter, widzę, że wskaźnik ustawił się na, na, tą, na ten commit. Teraz reflog robię sobie sześć. Mamy first change, second change i mam teraz wskaźnik i jest informacja, że head jest ustawiony na third change i tutaj mam teraz reset moving to w, te, w to miejsce, w, w ten commit, w ten identyfikator, ale też zwróćcie uwagę, że nie straciłem tej informacji o tym, że wcześniej przeniosłem się na, na commit second change, na to miejsce, bo to mam tutaj, czyli cały czas to się odkłada. A jak wygląda historia, jeżeli chodzi o git loga? Tutaj dobijam, dokładam sobie trójkę z racji tego, że właśnie doszedł mi ten trzeci commit. I teraz widzimy first change, second change i mamy third change. Straciliśmy informację w gitlogu o tym, że był amend i była zmiana na third change raz, dwa, trzy. Straciliśmy informację o tym, że przeniosłem się w jednym kroku do commita second change, usuwając third change'a.
Tutaj jeszcze raz powiem, że widzimy tą wersję taką dopieszczoną, taką, która, którą chcemy, żeby widzieli inni członkowie zespołu. Po lewej stronie w reflogu widzimy piaskownicę, jaka działa się na wersji lokalnej. I ten przykład z resetem hard może być dobrym przykładem na to i uratować nieraz komuś skórę. W momencie, kiedy korzystamy właśnie z operacji reset, bardzo często mówi się o tym, żeby z niej nie korzystać albo korzystać z niej mądrze, bo nie przywrócimy już zmian po wykonaniu polecenia hard. Sam tak powiedziałem w jednym z odcinków, ale zaznaczyłem w podsumowaniu, że chyba, że zajrzymy do refloga i dzisiaj jest ten odcinek, w którym właśnie do niego zaglądamy i omawiamy ten przypadek. W momencie, kiedy używamy polecenia hard, usuwamy sobie zmiany. Czasami nie do końca jest to przemyślane, nie do końca świadome, usuniemy za dużo. Pamiętajcie, że możemy cofnąć się do refloga i tutaj, jeżeli te zmiany były zakomitowane, możemy tutaj podziałać i spróbować sobie cofnąć te zmiany, odzyskać to, co straciliśmy. Wiem, że mówiłem, że nie wypuszuję tych commitów i tych zmian, ale chciałbym Wam pokazać fajny przykład, jak, yy, który zobrazuje Wam, że rzeczywiście reflog działa tylko w ramach yy, wersji lokalnej, w ramach yy, tego projektu, że na zdalnym repo yy, to nie, yy, nie wyląduje. Tak więc yy, no niestety te commity, te nazwy commitów już takie zostaną. Musicie mi to wybaczyć po odcinku z odpowiednim nazywaniem commitów. Mówiłem, że będę o to dbał, ale no tutaj ciężko by mi było odpowiednie przypadki teraz znaleźć. Robimy sobie po prostu git push. Czekamy, aż to przejdzie. Teraz jak sobie zrobię tutaj jeszcze raz git log, może ten one line. Dobra, widzimy, że wylądowało to na zdalnym repo. I teraz tak, ja sklonuję sobie ten projekt do nowego katalogu jako nową instancję. I teoretycznie efekt powinien być taki, że reflog będzie tam w zasadzie pusty, nie będzie tej historii, którą tu widzimy, a git log pokaże mi całą tą historię, którą tu widzimy. First change, second change i całą historię pozostałą. Wychodzę sobie z tego katalogu, tutaj mam przygotowany drugi już katalog, do niego sobie wchodzę. Wykonuję sobie git clone, mam tutaj link do repozytorium, klonuję projekt. I teraz tak, wykonuję sobie, przypominam, spróbujmy jeszcze odwzorować to na tej konsoli i tutaj robimy testing repository G H z dwójką i teraz robię clear, tutaj również robię clear. Wykonam tutaj git log one line, bez już tej trójki, nie będziemy tego zawężać. Dobrze, musimy je, wejść, jak to się skopiowało. Dobra, jeszcze głębiej jedno miejsce, tutaj będzie podobnie.
Robimy clear, clear i teraz tutaj robię git log one line. No i widzimy od samej góry mamy first change, second change i tak dalej, i tak dalej. I teraz jak zrobimy git reflog, to widzimy, że praktycznie jest pusto. Mam informację tylko o tym, że była wykonana operacja clone. Nie mam w ogóle informacji o tym reflogu, mimo że zrobiłem push na zdalne repozytorium. Ważną i ciekawą też informacją jest to, że ta historia w reflogu, ona się automatycznie usuwa. W Gicie również działa coś takiego jak garbage collector, czyli taki odśmie-, odśmiecacz, który chodzi i usuwa zbędne jakby elementy z punktu widzenia repozytorium. Jeszcze na koniec pokażę Wam tylko źródło informacji i miejsce, w którym, z którego ten reflog czerpie jakby całą tą historię, całą wiedzę. Wszystko jest w archiwum. Ja wszedłem sobie tutaj do tego testing repository klona, żeby sobie nie usuwać tego refloga z poprzedniego projektu. Wchodzę do lokalnego repozytorium. Przypominam, to jest ten ukryty katalog domyślnie z kropką git i mamy katalog logs. Jeżeli go sobie stąd usunę w ten sposób i teraz wywołam sobie reflog, to mamy pusto. Tracimy informację o tym, o, o tej jakby głębokiej historii, o tym archiwum projektu, więc no w tym momencie tracimy kolejną opcję jakby cofnięcia się w czasie i, i zweryfikowania, co kiedy się zmieniało, jakie były identyfikatory i, i tak dalej, i tak dalej. Czyli trzeba pamiętać po prostu o tym, żeby starać się unikać nieświadomego grzebania w katalogach Gita, bo można sobie utrudnić i zadanie, czasami w ogóle popsuć całe repozytorium i tak dalej. W tym odcinku to by było tyle. Pokazałem Wam, jakie są różnice w logu, reflogu, jak refloga możemy wykorzystywać, do czego się go wykorzystuje, jak on działa i tak dalej. W momencie, kiedy potrzebujemy głębszą analizę, dojście do informacji, których git log nam nie pokazuje, git reflog będzie w tym momencie idealnym narzędziem. Jeżeli film Wam się podobał, to pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach i komentarzach. Im więcej tego wszystkiego będzie, tym YouTube lepiej wypozycjonuje film i film, nagranie dotrze do większej ilości osób. Pamiętajcie, że możecie wspierać moje działania na Patronite. Standardowo zapraszam do ogromnej społeczności I T na Discordzie oraz do grupy związanej z Gitem, z GitHubem, z Bitbucketem i ze wszystkim, co związane z Gitem na Facebooku. Jest już tam ponad tysiąc członków. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, może zadać tam pytanie i znajdzie się na to odpowiedź. Linki do tego znajdziecie w opisie filmu. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam i widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć!